Cichopek i Kurzajewski wywołali plotki. Dziś ich uśmiechy mówią wszystko. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski ledwo wrócili z wakacji, a już popędzili na konferencję jesiennej ramówki Polsatu. Para w modnych stylizacjach wyglądała jak milion dolarów, a stylowa suknia Kasi od znanej projektantki zostanie zapamiętana na długo. Ale nie są to jedyne powody do dumy tego duetu. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski na ramówce. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski rozkwitli podczas współpracy z telewizją Polsat. Jeszcze niedawno wypoczywali na zagranicznych wakacjach, podczas których wywołali zresztą małe zamieszanie jednym zdjęciem. Biała sukienka Kasi i wieloznaczny podpis sprawiły, że fani zaczęli się zastanawiać, czy ta para nie jest już po ślubie. Jednak na konferencji jesiennej ramówki Polsatu zwracało uwagę co innego. Po szerokich uśmiechach widać wyraźnie, że dziennikarski duet ma się świetnie i jest gotowy do powrotu do pracy. Czeka ich to zresztą już niedługo. Halo tu Polsat wraca bowiem na ekrany dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Emisja programu nie uległa zmianom, tak jak wcześniej, będziemy mogli go oglądać w piątki, soboty i niedzielę od godziny ósmej. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski mają powody do dumy. Ostatnie miesiące były dla Katarzyny i Maćka wielkim pasmem sukcesów. Cichopek niedawno znalazła się na dziewiątym miejscu na liście stu najbardziej wpływowych marek osobistych rankingu Forbes Women dwa tysiące dwadzieścia pięć. Kolejne wyróżnienie otrzymała już w duecie z ukochanym. Cichopek i Kurzajewski zostali docenieni za profesjonalizm, który prezentują na antenie programu śniadaniowego Polsatu. Na gali osobowości i sukcesy roku dwa tysiące dwudziestego piątego otrzymali nagrodę w kategorii najlepszej pary prowadzących. Na konferencji ramówkowej pokazali za to, że z powodzeniem mogliby też startować w plebiscycie modowym. Stylowi Kasia Cichopek i Maciek Kurzajewski na ramówce Polsatu. Katarzyna pojawiła się na prezentacji ramówki Polsatu w eleganckiej, długiej czerwonej sukni z gorsetową górą. Stylizacja jest projektu Wioli Piekut.
Z usług tej projektantki na dzisiejszej konferencji skorzystały też cała w błękitach Agnieszka Kaczorowska i Agnieszka Hyży w stylowych beżach. Cichopek uzupełniła karminową kreację rozświetlającą całość biżuterią Swarovski. Nie zabrakło oczywiście pięknego pierścionka zaręczynowego. Kurzajewski także postawił na uniwersalną klasykę, granatowy garnitur, biała koszula i czerwona poszetka, dopasowana kolorem do stroju jego ukochanej, prezentowały się doskonale. W przypadku dziennikarza za stylizację odpowiada marka Hersest tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem.